Nazywam się Janek. Kiedyś byłem zwykłym gościem z dwiema żonami. Jak ja się w to wpakowałem? Zacznijmy może od początku.
Masz dwa domy? Jeden z Marią w Rozalinie, drugi z dziewczyną Baśką w Warszawie?
Ja i Baśka jesteśmy małżeństwem.
Myślałem, że ty i Maria jesteście małżeństwem.
To też. Co? To też! No, mam dwie żony! Pięć lat.
Pięć lat? Jak ci się to udaje?
A. Jak coś pomylę, zrobię jakiś jeden błąd, to wszystko mi się rozwali.
Co to jest pyzymy?
Poranek z Marią.
Wyzyby?
Wieczór z Baśką.
Kkydywy.
Kot kurwa do weterynarza. Tak, kot kurwa do weterynarza.
Maria zaprosiła nas na kolację, nic nie mówił?
Baśka jedzie do Rozalina spotkać się z Marią, rozumiesz? Nie możemy tam wejść. Zapomniałem wina.
Basia i jej mąż będą naszymi gośćmi.
Jako twój mąż? Błagam cię, udawajmy, że nas nie ma.
Nic ci nie jest, kochany? Staszek?
Mario?
Co ty tu robisz?
Przecież też tu mieszkam, prawda?
W garażu.
Traktuję mnie jak śmiecia.
Maria wie, że ja to ja i wszyscy wiedzą, że ty to ty. Ale Iwo i Baśka myślą, że jestem mężem Marii. A Maria myśli, że Iwo i Baśka są małżeństwem. Ponadto powiedziałeś Marii, że miałem romans z Baśką.
Czego chcesz?
Przyszłam po mojego męża.
Przegrałem tego Royce'a w karty.
Czyli kradniemy samochód? Co się dzieje? Co tam jest? Prawdę mówiąc, jesteś jedynym przyjacielem, jakiego mam.
Nie, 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 dosyć!
Pocałowała mnie! Ja uwielbiam ją!
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie.